Inicjatorem powstania kwartalnika jest Miejski Wydział Sportu i Turystyki. Nakład czasopisma, którego pierwszy numer ukaże się już za dwa miesiące, będzie wynosił dziesięć tysięcy sztuk. Pismo w szerokim spektrum ukaże zalety naszego miasta.
Począwszy od promocji turystycznej, bo poprzez promocję generalnie miasta, regionu, ale również promocję rekreacji, zdrowego stylu życia, czy ekologiczne jakby aspekty. I myślę, że tutaj mamy się czym pochwalić.
Pismo ma trafić do jak największej i zarazem różnorodnej grupy odbiorców. Welcome to Toruń będzie więc można znaleźć w wielu miejscach na świecie, wliczając w to międzynarodowe targi turystyczne.
Tych zawodów, w związku z tym promocja miasta na pewno bardzo. Ma on być nie tylko rozdawany w Polsce, to musi być w części w języku angielskim, ale również będzie w języku chińskim. Mamy Expo w Szanghaju, w związku z tym tam też nasz kwartalnik powinien się znaleźć.
Roczny koszt wydawania pisma szacuje się na pięćdziesiąt tysięcy złotych, jednak część tej kwoty wyłożą reklamodawcy.